Witam. Dziś mamy dwudziestego ósmego marca. Nie wierzę. Wreszcie mi się poszczęściło. Mam nadzieję, bo jeszcze nie jestem pewny, bo tu zawsze kładem jeżdżę, zawsze. Ale prowadząc rower, coś tam jest. Z takiej odległości zauważyłem. Myślę, że, myślę, że kurczę, nie jestem pewny, czy to jest zrzut. Ale tak, dwudziestego ósmego marca. Wreszcie, chyba to jest pierwszy świeży. Dobra, zobaczymy. Tak, jest, wreszcie. Jak mi się ręce trzęsą. Uuu. Jest dwunastak. Jak na tą porę jeszcze jest duży. Kurczę, musimy tu przechodzić. Poszukać. Takie drapaki. Stąd wyszedł. Jest, wreszcie, dobra. Jeszcze zdjęcie. A nie miałem tu iść. Miałem iść na pola z operowcami. Ale sobie pomyślałem, dobra, przejdę się tutaj i jest. No, świe-, świeżutki. Wreszcie. Dobra. Oj. Zachęcam jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału. Łapek w górę i dawania. Dziękuję, Darz Bór. A jeszcze jakby ktoś się znał, mam już tego zrzucika. Przeszłem tamtędy dookoła i weszłem w te drapaki, jest koło nich. Tam jest dużo sierści. Tam jest dużo sierści. I tu jest dużo. I tam jest następna taka kubka. Ale z tego, co zawsze widzę, z byka jest trochę inna sierść. O, to jest taka, kurczę, dosyć krótka, trochę taka rudawa. Jakby z wilka, coś takiego. O, tu jest kolejna. Jakby ktoś się znał, może się mylę i to może jest z sarny albo z jelenia. Czekajcie, patrzcie tu. O, kurczę. Ła, chyba wychodzę stąd. Ale to są drapaki. O, tu jest następny. I tu jest dużo tego. Nie wiem. Może na coś się jeszcze natkniemy, mam nadzieję.